Ten film od początku do końca był zmontowany na bohaterze odcinka. To jest MacBook Air 2015 w wariancie 8 GB RAMu. Kupiłem go na OLX za 440 zł. Ma zainstalowany niewspierany system macOS Sonoma. Jak radzi sobie po 9 latach? Zapraszam do filmu. Zacznijmy od złącz. Ładuje się go złączem MagSafe, czyli tym samym co w najnowszych MacBookach. Magnetyczna ładowarka to świetne rozwiązanie. Posiada on po bokach złącza MagSafe, USB i jack 3,5 mm, a po drugiej stronie Firewire, również USB i złącze na kartę SD. Dodam, że mój egzemplarz posiada na klawiaturze trzy znaki norweskie. Zróbmy taki test responsywności. Ogólnie nie stoi ona na najwyższym poziomie, ale sprawdźmy, jak się ogólnie przegląda na nim strony internetowe. Odpalmy Safari, czyli domyślną przeglądarkę wbudowaną w Maca. Po paru sekundach się ona pojawia. I przejrzyjmy sobie jakąś cięższą stronę, na przykład YouTube'a. Wczytała się nawet całkiem szybko. I miniaturki się również na bieżąco wczytują. Wszystko jest w miarę responsywne. Obejrzymy sobie jakiś film w 1080p i 60 klatkach na sekundę, czyli tak samo jak ten, który oglądacie teraz. I sprawdźmy, ile klatek nam wylatuje, ile się upuszcza. No i wygląda to bardzo dobrze, prawie żadnych klatek procesor nam nie upuszcza. Wciąż świetnie sobie radzi z odtwarzaniem tak wysokiej rozdzielczości w wysokim klatkażu. Jeśli chodzi jeszcze o cięższą stronę jak Komputer Świat, to się odpaliła w mgnieniu oka od razu. I również nie ma żadnych problemów w przeglądaniu takich właśnie ciężkich stron.
Jeśli chodzi o jakieś
Prezentacje czy pisanie w Wordzie w programach przeglądarkowych również nie ma żadnych problemów, wszystko działa płynnie i jak najbardziej się nadaje. Na początku filmu dowiedzieliście się, że jest on zmontowany w całości na tym Macu i jest to prawda, montuje się bardzo przyjemnie, bez żadnych ścinek i na jednym ładowaniu baterii udało mi się zmontować ten film. Także kolejny test zaliczony. Sprawdziłem również Minecrafta w trochę obniżonej rozdzielczości na ustawieniach niskich z 8 chunkami renderowania. Jest to wersja trochę starsza, bo 1.14.3, ale taki optimum dla tego komputera i mamy około 50-50 paru klatek na sekundę średnio, więc również jak najbardziej grywalnie.
Podsumowując, czy warto takiego Maca kupić za mniej niż 500 zł w 2024 roku? Dla wielu osób jest to spoko rozwiązanie, jeśli masz bardzo mały budżet i musi to być laptop, to jest to lepsze rozwiązanie niż jakiekolwiek laptopy z Windowsem. Choć jeśli dysponujesz troszkę większym budżetem, to warto byłoby zainwestować w troszkę nowszy model tego Maca lub żeby był to chociażby MacBook Pro. To byłoby na tyle z tego filmu. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć.